Hej, witajcie w moim kanale Michał Nowak, Karnawał 2023 i usuniemy na konto. Produkty spożywcze Michał Nowak. Ale tylko mając ponownie wchodzimy do produkty spożywcze Michał Nowak. Tu wchodzimy do konta i usuniemy. Usuniemy 27 filmów. Dobrze.
Nie ma nic ciekawego, nie ma nic ciekawego, faktycznie, same brzydkie.
Ale został usunięty. Ten film został usunięty, a po prostu wszystko posuniętych. Usunąć ten film. Tutaj posuniemy.
No gdzie? Jak ci się przyglądam, chyba ci ciśnienie zmierzę.
Wszystko usunięte. Bezpieczność znajduje tylko wszystko mając ponownie, ale dlatego, że mam czas posuniętych filmów.
Gotowi zobaczyć swój dom?
Dobrze. I usunięta. I już. Dobra. Subskrybujcie do produkty spożywcze Michał Nowak. Aby co na noty. Spazujemy 18 grudnia 2022 roku. 1000 wyświetleń. Dobra. Dobrze, dziękuję.